Cześć wszystkim, ja jestem Czarny Pan, a to jest kolejny odcinek z gry Farm Manager. Dzisiaj będę chciał nie zbankrutować. Jak widzicie, mam w tej chwili jedenaście tysięcy tych cebulionów, które są, jak widzicie, już moim długiem, więc nie jest to dobra informacja dla mnie. A druga rzecz jest taka, że ja chciałbym jeszcze postawić sobie fabrykę. No właśnie, dlatego zaczynam ten odcinek od wizyty, moi drodzy, w banku i przyznam szczerze, zaczynam się tego troszkę obawiać. Zobaczmy, jak to wszystko tutaj wygląda. Jeśli chodzi o kredyty, no to ja mogę wziąć jeszcze milion kredytu. Co prawda będę musiał oddać milion trzysta, ale przez dwa lata, więc liczę na to, że mi się to zwróci i po prostu... Aha, ja nie mogę wziąć tego kredytu, no świetnie. Myślałem, że mogę. Okej, okej, trochę mi się to teraz nie podoba. Myślałem, że mogę wziąć ten kredyt, ale widzę, że nie mogę. Dobra, no to w takim razie będę musiał się poratować inaczej. Będę musiał troszkę sprzedać różnych rzeczy, między innymi ser, między innymi na przykład miód, a może sprzedamy też trochę tej kiszonki, bo mamy, jak widzicie, sporo trawy jeszcze. No dobra, i może jeszcze jajka sprzedam, zarobię na tym szesnaście tysięcy. No i w tym ładnym, tym sposobem mam pięć tysięcy, jak widzicie, na plusie. Wszystko fajnie. Zobaczmy w takim razie, czy ja mogę wziąć ten kredyt, czy nie mogę wziąć? No nie, nie mogę, czyli mogę mieć tylko jeden kredyt. Okej, no dobrze, niezbyt mi się to podoba, niezbyt mi się to uśmiecha, no ale trudno, nic z tym nie zrobię. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja tutaj w przetwórni mleka. Jak widzicie, sytuacja jest taka, że tego mleka trochę chyba można by było dostarczyć. Takie odnoszę wrażenie. No bo zobaczcie, no w tym momencie no coś zostało dorzucone, ale to jest bez szału, bez szału, powiem wam szczerze. W takim razie zobaczmy, jak wygląda sytuacja tu. No troszkę tego mleka mamy, ale pracownicy nie nadążają, żeby gonić je odnosić, więc w takim razie, skoro mam jeszcze pieniądze, to kupimy sobie mleko krowie. Tylko się zastanawiam, czy nie kupić sobie mleka krowiego bio. Tak po prostu, żeby kupić mleko bio i je próbować przerobić na ten produkt też bio. Więc ja sobie kupię, powiedzmy, ile ja mogę kupić tego? No nie, no tyle nie mogę, bo mnie nie stać. Hmm, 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 hmm. Nie, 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 to tak nie można. Ile to ja tego mogę kupić? Mam tam parę tysięcy, to co, pięćset litrów mi wystarczy? No dobra, pięćset litrów, okej, niech będzie w takim razie. Kupimy sobie pięćset litrów bio mleka. No i tutaj za chwilę sobie, no to świetnie, to będą dwie produkcje, idealnie to przerobimy sobie w takim razie na serek bio. E, tylko tak, tutaj jak mi przywiozą, to wtedy akurat sobie to zrobię, no bo w tym momencie, o, coś przyjechało, to ja sobie zmienię produkcję, zmienię sobie na bio. No i zobaczcie, tutaj osiemdziesiąt jeden tysięcy powinienem być w stanie na tym zarobić, a nie pięćdziesiąt trzy. No dobra, no to sprawdźmy w takim razie, czy to się opłaca.
Tutaj przetworzenie tego powinno mi chwilkę zająć. Chcę zobaczyć po prostu, czy ja na tym zarobię, no bo wiecie, mam tutaj linię produkcyjną, która sobie stoi i w tym momencie to się tak naprawdę tylko kurzy. Ci pracownicy, proszę, zasuwajcie mi i nie denerwujcie mnie, proszę. O, tu się jeszcze trawa będzie robić, proszę. Mleko bio już, jak widzicie, się robi. No to zaraz, ja sobie sprzedam ten ser i zobaczymy, ile na tym zarobię. Oczywiście na bieżąco pieniędzy mi ubywa, co też nie jest dobrą wiadomością. No, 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 tutaj już mamy jakiś wykrzyknik, brak zasobu mleko krowie bio, w porządku, w porządku, nie mamy czegoś takiego. No ale miało być pięćset litrów, to gdzie jest cała reszta? Momencik. Eee, jak to wygląda teraz tutaj w tym sklepie? Sprzedajmy to sobie. Mam trochę jeszcze zwykłego mleka, to sobie ogarnę. Mam trochę tego sera. Co ja kliknąłem? Dobra, czekajcie. Sprzedaj. Mam trochę tego sera. osiem tysięcy na tym zarobię, na tym serze, no to myślę, że nie tak źle. Dobra, no to weźmy, a chociaż trochę tani ten ser, ale dobra, nic nie mogę zrobić i zrobimy w takim razie zakupy jeszcze. Teraz weźmiemy sobie jeszcze tysiąc litrów, kupimy tego mleka bio, niech ono nam przyjedzie, niech ono nam przyjedzie. Ja sobie w międzyczasie zobaczę, o popatrzcie, tutaj już idzie orka, tutaj idą zbiory kolejnej trawy, wszystko inne sobie rośnie, pszczółki latają, no świetnie, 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 bardzo mnie to cieszy. Tutaj wszystko jest ok, ten mi przywiózł, co miał przywieźć, dobrze, tysiąc litrów przyjechało, świetnie, wyprodukowałem trochę serka. No, zaraz tutaj zobaczymy, ile ja za niego będę w stanie po prostu zawołać, no bo popatrzcie, no mamy jeszcze trochę tego mleka, mamy serek, mamy serek, no to serek jest, jak widzicie, no trochę droższy. Trochę droższy ten serek jest, jak widzicie, dziewiętnaście pięćdziesiąt osiem za kilogram. Hmm, a ile był poprzedni serek? Kurde, zapomniałem, widzicie? Tak to jest, tak to jest, że człowiek sobie potem zapomina. Tutaj jeszcze mamy trochę tego mleka bio, także zaraz sobie zrobimy zmianę produkcji znowu na zwykłe mleko, żeby też sobie go zużyć, a ja już wiem, że tego typu rzecz powinna mi się opłacić, tylko zużyjemy sobie to mleko do samego końca. E, jeszcze, jak widzicie, mamy trochę litrów, więc bardzo dobrze. W międzyczasie tutaj jakaś wiadomość, plony zebrane, świetnie, niezadowoleni pracownicy, to akurat żadna nowość, nic z tym za- nie zamierzam robić. Niech się pracownicy zwalniają, jeśli mają problem. Zobaczmy tutaj, pięćdziesiąt dwa dni, dwieście czterdzieści sześć to to dopiero w przyszłym roku będzie. Tutaj siedemdziesiąt siedem dni, dwadzieścia dwa, trzydzieści dni, no dobrze, no to tamto wiemy, że już niedługo będzie gotowe. Ja sobie zmieniam teraz na standard, na standardowe mleko, dobrze, niech pracownicy sobie gonią, idą po to mleczko. E, a tutaj co się dzieje? Tu się dzieje, jak widzicie, oprysk, tu się poletko opryskuje, tutaj mamy, jak widzicie, troszeczkę jeszcze tego miodu. No fajnie byłoby zrobić miód na przykład gryczany albo miód rzepakowy, ale to dopiero wtedy, kiedy na danym polu będzie rzepak lub będzie gryka. W tym momencie czegoś takiego nie ma, a ja chciałbym jednak, dobra, tu kolejne rybki.
Zobaczmy w takim razie, jak to się wszystko tutaj prezentuje. No na tym zarobię trochę, szesnaście tysięcy to zawsze coś. Tutaj jak widzicie też jest troszkę tego. No i zobaczcie, zamiast dwanaście em, tych cebulionów za kilogram, to dostanę, nie no, ta cena to jest jakiś śmiech na sali, to nie chcę. E, kiszonka to też nie, no tutaj jest nie za duża różnica, no to szesnaście tysięcy można będzie sprzedać, kiszonkę też będzie można sprzedać, miód będzie można sprzedać, jajka będzie można sprzedać i dwadzieścia trzy tysiące pieniędzy już do mnie trafia, świetnie. No dobra, no to to mamy. Jak widzicie, mam nadzieję, że teraz uda mi się troszeczkę zarobić pieniędzy. Muszę w ogóle, wiecie co, zobaczyć, jak wygląda sytuacja z pracownikami. Czy oni się przypadkiem nie obijają? Oto jest pytanie. Jeden pracownik, drugi, trzeci. Kurde, ci pracownicy sezonowi to oni lecą w kulki u mnie. No popatrzcie, oni, oni prawie wszyscy są bezużyteczni. Oni prawie wszyscy są bezużyteczni. No, zadowolenie tego e, pracownika jest żadne, ozdoby sześć procent, o fajnie, zawsze coś, dobra, no, no nie, no, no nie, no nie, to tak nie będziemy tego robić, bo oni zżerają mi co miesiąc pieniądze, a ja tego nie chcę. Momencik. Budynek dla pracowników stałych, budynek dla pracowników sezonowych, no właśnie, no właśnie, no właśnie. I oni tutaj zżerają mi dużo pieniędzy. Czy jest jeszcze jakiś budynek? O, proszę. To są, dobra, to są pracownicy stali, to są pracownicy stali, a to są sezonowi. No właśnie, no właśnie, no właśnie. dwanaście pracowników sezonowych, nie potrzebuję ich aż tylu. Damy sobie tak. I teraz tak. E, panią zwalniamy. A co mi tam? Niech idzie. Te, też nie chcę. Dalej, zatrudniony. Wrzucamy po prostu, zwalniam ich wszystkich. To ten jest zatrudniony na sto sześćdziesiąt godzin, to w ogóle jakiś tutaj darmo zjadł. Co to, kto to widział tak mało pracować? Oczywiście w grze, no bo w, w życiu to wiecie, im, im mniej się pracuje, tym, tym chyba człowiek może być bardziej zadowolony. Ale dobra, ja tutaj w grze chcę mieć, dobra, pięciu pracowników zostawiamy, resztę darmozjadów zwalniamy i dobre jest, okej. I dobra, to mamy załatwione, więc w takim razie teraz mój budżet powinien troszeczkę odżyć, bo oczywiście teraz zapłacę ratę kredytu, utrzymanie mnie tych wszystkich, tych wszystkich budynków. Mnie to będzie zaraz mnóstwo kosztować pieniędzy, zaraz będzie pierwszy dzień nowego miesiąca, czyli tutaj będzie katastrofa, jeśli chodzi o mój budżet. No dobrze, niezadowoleni pracownicy, świetnie, więc idźcie sobie szukać w takim razie pracy gdzie indziej. E, pięćdziesiąt siedem tysięcy! pięćdziesiąt siedem tysięcy! Ja jestem pod kreską, to jest jakiś kurde dramat i ja teraz wam nie żartuję. pięćdziesiąt tysięcy pod kreską to jest już naprawdę źle. To jest już naprawdę źle. E, no dobrze, no ale czy jestem w stanie jakoś jeszcze podreperować mój budżet? siedemset kilo sera, siedemdziesiąt siedem litrów tego, może trochę tego, kurde, nie ma, no jeszcze mógłbym sprzedać w sumie tego karpia, ale tego, to, no, to mięso z karpia to jest tanie, ono się nie, to, to w ogóle nie opłaca się tego sprzedawać, to, to trzeba przerobić.
Kurde, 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 tu jeszcze jakieś jajka, no na jajkach w sumie można trochę zarobić, cztery za sztukę, no dobrze, no, no, no fajnie. Co tu na tym handlu jest w ogóle, czekajcie, na tym handlu to, to, to nic nie ma, na tym, a, dodaj produkt handlowy, proszę. Czyli co, mogę sobie handel zrobić? No dobrze, no to dajmy sobie na przykład ser, taki ser, ser, ser. A ja chcę dodać produkt handlowy, aha, chyba że ja go nie mam, dobra, to za chwilę dodamy, tylko wyprodukujemy sobie jeszcze trochę serka. I zobaczymy, może faktycznie wykorzystam to, żeby sprzedać to trochę drożej, no bo kurde, ja zarabiam tak małe pieniądze, jestem jak widzicie czterdzieści trzy tysiące pod kreską i nie wiem, co by mnie musiało teraz uratować. Jak tam w tych szklarniach? W tych szklarniach jest tak, że tu mamy dwadzieścia dni, tu mamy trzynaście dni, no dobrze, no to może na zbiory w takim razie uda się doczekać. dwieście trzydzieści dni, czterdzieści dni na malinę czekać, dwadzieścia dni na trawę, owies jak widzicie się tutaj robi. E, rośnie sobie owies, dobra, to niech sobie rata, rośnie tam owies, gruszeczka sobie dojrzewa, jabłko sobie dojrzewa, no ale to wszystko będzie gotowe dopiero i w kolejnym roku, więc to będzie jakaś katastrofa po prostu. No dobra, to w takim razie tak, no to był chyba zły pomysł, żeby iść w te rybki niestety. Mm, tutaj będę musiał pomyśleć, co z tym zrobić, no mam tych zwierząt trochę, jak widzicie, mógłbym je w sumie sprzedać, dużo tych zwierząt się robi. Natomiast to był chyba drobny błąd, bo w tym momencie ja naprawdę mam problem z pieniędzmi. Zróbmy sobie w takim razie ten handelek. Zobaczmy, co tu dodać, sugerowane produkty, co oni chcą. A, środek przeciw chwastom to co tam sam zamówi. O, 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 stan magazynowy. Proszę bardzo, proszę bardzo. Co my tu mamy? Sprzedawaj ponad na przykład, no może nie dwieście, tylko ponad na przykład osiemset. Okej, no ale to co? Dodaj produkt handlowy, jakąś cenę, czy coś tu będę sobie jeszcze mógł ustawić? Zamawiaj, a, czyli fajnie, czyli tu mogę ustawić tak naprawdę stałe zlecenie. Powiedzmy, że chcę zamawiać sobie na przykład jak takie mleko krowie bio, żeby robić taki serek bio w przetwórni, no to okej, to to mogę sobie zrobić. No świetnie, no to dodaj produkt handlowy, okej. No i co? I teraz jak będę miał więcej, to będzie mi się to automatycznie sprzedawać, tak, tak przynajmniej powinno być. Oczywiście cena musiała iść spaść na łeb na szyję, jakby mogło być inaczej. Wejdźmy jeszcze raz w takim razie w handelek. No dobrze, sprzedawaj ponad, jest ok. No to w takim razie powinno to, mam nadzieję, działać. Zobaczymy w takim razie, czy będzie działać. Lecimy w takim razie z kolejnymi rzeczami. Tu jak widzicie mnóstwo maszyn sobie stoi. Zobaczmy na tego pra-, zobaczmy na tych pracowników, bo przyznam szczerze, ja naprawdę muszę zobaczyć na szacowany budżet. O, szacowany budżet, jak widzicie, idzie w dobrą stronę. Szacowany budżet roczny niestety idzie jeszcze tragicznie w dół, więc niedobrze. Agroturystyka zero przychodów, pola, elektrownia wiatrowa, przychód z fabryk. No przychód z fabryk, jak widzicie, daje mi bardzo duży tutaj zarobek. Przychód z produktów zwierzęcych. Na co ja muszę tak naprawdę wydawać te pieniądze? Na produkcję. No dobra, no ale fabryka mi daje oczywiście większy zysk. Miesięczne pensje trzydzieści trzy tysiące. Nie dałoby się tego troszeczkę jeszcze zbić? Kurde, normalnie się tak zastanawiam. No tutaj, jak widzicie, nie, nie wygląda to jeszcze tak tragicznie.
Natomiast muszę zobaczyć sobie tych pracowników. Dobra, porony zebrane, brak pieniędzy. No świetnie, brak pieniędzy, przecież wiem, że nie mam pieniędzy, wiem, że jestem biedny. Tu oczywiście w tym momencie idą żniwa, tu idą zbiory, bardzo dobrze. Niech sobie pracownicy tam zasuwają. E, co by można było z tym zrobić? No z tym to by można było zrobić tyle, że pasowałoby tu ogarnąć przetwórnię. No ale oczywiście ja przetwórni nie mam, bo nie mam pieniędzy. Natomiast jak widzicie, teraz ten stan konta cały czas jest podreperowywany, bo serek jest sprzedawany na bieżąco. No powiem wam szczerze, że to jest dobry pomysł, natomiast nie, no to to jest jakiś kurde dramat. No to jest jakiś kurde dramat. No przecież tu ja mam, ja tu mam normalnie szesnastu darmozjadów. Dobrze ja to liczę? No nie, no, no, no osiemnastu darmozjadów. Nie, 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 nie. To nie będziemy tego tak robić dalej. E, panie i panowie, pracownicy sezonowi. Zasuwacie po dwieście godzin, maksymalna ilość pracowników zero, bo was wszystkich zwalniam. Zwalniam was. Nie będziecie tak robić. Pracuję na, w szklarni, w szkl-, do szklarni pójdzie w takim razie kto inny. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, żebyście mi tutaj w ten sposób pracowali. E, ja wam daję możliwość, e, pracy ręcznej, jak chcecie. Jak nie macie co robić, to będziecie pracować ręcznie. A nie ma takiej opcji, żeby mi kurde pracownicy lecieli w kulki. I tak, stali pracownicy nie robią nic, bo nie mogą pracować ręcznie, więc mamy pracowników sezonowych, którzy zabierają mi kupę pieniędzy, zabierają mi kupę siana. Nie, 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 nie. Tak to nie może być. Tak to nie będzie. Tak to nie będzie. Jak wygląda sytuacja z nawodnieniem pola? Wygląda bardzo dobrze. Maszyny, jak widzicie, stoją sobie tutaj. Okej. O, nowa pora roku, nadeszła jesień. No świetnie, że nadeszła jesień, bardzo mnie to cieszy. Co my tu mamy? Tu sobie rośnie, a co, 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 co to jest? Co to jest? Tu sobie rośnie. Tu sobie aktualnie ktoś tam pracuje na polu, dwa dni, no super, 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 super. Kto tu czego nie ma normalnie? Czekajcie, będę musiał sobie to ogarnąć za chwilę. Jeszcze trzydzieści sześć dni tam zostało. Brak zasobu, środek przeciw chwastom. No dobra, pieniędzy dwadzieścia siedem tysięcy. No to teraz tak, co mi tu urośnie? Tutaj rośnie sobie malina, tu rośnie sobie malina, tu rośnie truskawka. O, teraz będą zbiory truskawek, to bardzo mnie to cieszy, kto tu na tym pra- polu pracuje. Tu się, jak widzicie, pięknie serek robi i to bardzo dobrze się serek robi, więc dobrze. E, jak wygląda sytuacja tutaj w magazynie? No wygląda tak, że wygląda bez szału. Cały czas coś jest, e, cały czas coś tu mamy, ale no nie, nie, nie to, co do końca bym chciał. osiemnaście tysięcy litrów trawy, okej. Okay. Co my dalej będziemy mieli? No to chyba będę musiał iść do sklepu i troszeczkę zarobić pieniędzy, no bo nie ma innego wyjścia. To sobie sprzedamy. dwieście trzydzieści kilo truskawek, też trzeba będzie sprzedać dziesięć, dziesięć tych cebulionów za kilo, dobra.
trzysta litrów miodu. No to sprzedamy sobie miód i sprzedamy jeszcze jajka. Dobra, mamy to. To trzynaście tysięcy sobie teraz zarobię. Zawsze coś. Tutaj jak widzicie faktycznie automatycznie sprzedaje mi się ten, um, ten ser. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. trzydzieści dni pozostało. Świetnie, w międzyczasie zbieram jeszcze jedną trawę. No powiem szczerze, że tak, tu musi siedzieć i się kisić pracownik, ale myślę, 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 że trochę tej trawy będzie trzeba jednak sprzedać. Zawsze to coś. Niby nic, ale dwa i pół tysiąca piechotą nie chodzi, więc weźmę, wezmę sobie od razu, sprzedam. I jak widzicie, na koniec tego miesiąca wyszedłem nawet na plus. Niewielki, bo niewielki, ale jednak wyszedłem na plus, więc może jednak uda mi się tutaj nie zbankrutować, chociaż w tym momencie jestem już sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pod kreską. Bardzo, bardzo niedobrze. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pod kreską to jest zła wiadomość. E, tutaj malina dwanaście dni. To jest akurat dobra wiadomość, ponieważ niedługo sobie zbierzemy poletko. Mm, trawa, trwa oprysk, dobrze, owies. To co, owies jeszcze będę zbierał w tym roku? Przecież jest kurde październik. To jak pozostało sześćdziesiąt sześć dni? Chyba że się to zahibernuje, nie wiem, zobaczymy. Jabłko, gruszka sobie rośnie, świetnie. Tutaj mamy trawę. Co tu jest, co tu jest? Brak zasobu środek przeciw grzybom. No świetnie, no to w takim razie będzie sobie to gniło z grzybem. No powiem wam, że myślałem, że będę się jakoś mógł tutaj rozwinąć bardziej, ale jest po prostu lipa, no jest słabo. Jeszcze sobie wiecie co, wrzucę tutaj na handel jedną rzecz, czyli wrzucę sobie kiszonkę, nasiona, coś tam, coś tam, czekajcie, jak się to dodaje, jak się to do, do, aha, tutaj, dodaj produkt handlowy. E, kiszonka, proszę bardzo, kiszonkę dodałem sobie, teraz to trzeba wyrzucić. Dlaczego to tak nie działa? Momencik, jeszcze raz w takim razie sobie wezmę. O, teraz to działa, to jakoś tak dziwnie działa, no właśnie. E, sprzedawaj ponad, no może nie dwieście, ale powiedzmy powyżej pięćset. Cały zapas, który jest powyżej pięćset, można będzie sobie sprzedawać, więc ustawiam sobie automatyczną sprzedaż, super. Tu oczywiście pracowników nie ma, ale ja nie chcę tych pracowników, ja nie chcę tych pracowników, ja chcę spokojnie sobie zarobić trochę hajsu, no kurde, teraz tak, ci pracownicy będą musieli tutaj iść, więc jeszcze sobie obejrzymy zbiory malin z mojego poletka, natomiast no pięćdziesiąt cztery tysiące tych cebulionów w tym momencie to jest bardzo, bardzo zła dla mnie wiadomość. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda, no w tym momencie tygodniowo jestem saldo ok, popatrzcie, historia konta. Dobra, tutaj mamy teraz taką nową, nową zakładkę i zobaczcie, tu mamy historię, ile udało się sprzedać i za ile. No dobrze, zawsze to coś, spoko, miesiąc, no miesiąc do przodu pokazuje, że powinienem zarabiać, okej, ale bez szału, a rok?
On też bez szału. Dobra, szacowany budżet. Szacowany budżet, powiem wam szczerze, jest zły. Miesięczne pensje dwadzieścia osiem tysięcy. Udało się to trochę zredukować. Produkcja jest na tym samym poziomie. Pola tyle, no, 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 jest moim zdaniem naprawdę, naprawdę nie jest dobrze. No ale jeszcze parę rat będę miał do spłacenia, a potem nie wiem, czy wziąć większy kredyt, czy co, no zobaczymy. Jak to tu wygląda? E, za mało pracowników. No oczywiście, że za mało pracowników, bo ja na pracownikach oszczędzam i to bardzo oszczędzam na tych pracownikach. E, już, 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 już. Może zatrudnimy jednak jakiegoś pracownika, tak powiedzmy dwóch pracowników maksymalnie do tych żniw, do tych takich robótek. Tu jest co? Tu trwa oprysk. O, coś mi przyszło, jakaś wiadomość. Brak pieniędzy, brak pieniędzy, zbyt niska wilgotność. No świetnie, że zbyt niska wilgotność. I co mi się stanie? U-, uschną te roślinki, czy co? Aaaa, kurde bele, ja naprawdę mam tutaj mały problem, ja naprawdę mam tu mały problem, żeby po prostu nie zbankrutować, no nawet bym powiedział, że to chyba nie jest mały problem, tylko duży problem. Z czego tutaj nie ma? Środek przeciw grzybom, to, se, to zżera mi grzyb, tutaj jest jakiś dramat, tutaj normalnie wszystko sobie powoli, no niby żyje, ale bez przesady. Jak tam z tymi moimi pracownikami, bo przecież to trzeba zebrać, halo, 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 halo. Pracownicy, zbierajcie mi malinki. O, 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 coś, coś, ktoś tu przyszedł? Nie. Ilu tych pracowników jeszcze potrzebuję? Szkoda, że tego nie ma napisanego. Aha, przecież mogę zezwolić na pracę ręczne. No właśnie. No dobrze, no to zezwalam na pracę ręczne i niech tutaj przyjeżdżają mi w takim razie. Środek przeciw insektom, środek przeciw grzybom, środek przeciw chwastom. No, ktoś tu przyjdzie wreszcie na to pole? Poczuje się do odpowiedzialności zebrać to pole? Halo. Przychodzić mi, ludziki. Hmm, nikt tutaj nie chce przyjść. Nikt tutaj nie chce przyjść. No dobrze, dwie osoby zatrudniłem. Chyba będę musiał zatrudnić jednak więcej. Nie uśmiecha mi się to, szczerze mówiąc. Ktoś tu przyjdzie w końcu zbierać te maliny? Halo, szukam ludzi do zbioru malin, płacę pięć złotych za godzinę, no. Ja wiem, że płacę mało, no ale bez przesady. No kurde, nie mam więcej w tym momencie, ja jestem po, na minusie, a miesiąc mi się kończy i zaraz będę miał, zaraz będę miał sto tysięcy na minusie, no kurde bele, no przyjeżdżajcie tu pracownicy, nie róbcie jaj. Bez przesady, chyba że ja faktycznie zbankrutuję w tej grze i, i, no i się skończy mój dzień dziecka normalnie. Ej, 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 środek czegoś tam brakuje, kurde, no, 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 no nie, no, no tu jest jakoś po prostu tragicznie, tu jest jakoś tragicznie, no powiedzmy sobie szczerze, ja chyba jednak po prostu zbankrutuję. Bo w tym momencie to ja tego naprawdę nie widzę, zaraz się skończy październik, zaraz się zacznie wrzesień. O, jakieś osiągnięcie, szkolenie zakończyłem, no świetnie, sukces, szkolenie zakończyłem, no, no po prostu fantastycznie. Szansa zatrudnienia, jak widzicie, jest żadna, bo nikt nie chce pracować tak długo za taką stawkę, no wcale mi się nie dziwię.
E, tu sobie rośnie, tu sobie rośnie, tu sobie rośnie, tu sobie rośnie, tu udaje, że rośnie. No a tu się udaje, że się będzie to zbierać. No maliny, zbierajcie te maliny. No, dlaczego nie ma ludzi, którzy będą w stanie zebrać maliny? Co tu jest nie tak? No tak, a mamy pracownika, który sobie śpi. Tutaj jest pracownik, który sobie śpi. No kurde, wszyscy sobie śpią, a ja im muszę płacić, kurde, hajsy takie, że szkoda gadać. Co on tutaj poszedł robić? Co on tu poszedł robić? Idzie dla pracowników sezonowych. Dobra, robimy to w takim razie inaczej. Zatrudniamy sto dziewiętnaście godzin. Chociaż, no dobra, zatrudnimy sobie jeszcze parę osób. O kurde. No dobra. Zatrudnimy go w takim razie na, małe, na najniższą krajową, ale na też niższy wymiar. No to zatrudnimy cię w takim razie na tam, nie wiem, trzy czwarte etatu. O, poszli, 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 poszli. Dobrze, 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 dobrze. No to skoro poszli, to już podnosimy tutaj yy, stawkę. Okej, niech oni zbierają to pole, żeby nie było, wiecie co, jaj. No bo najgorsze jest, okej, mam w tej chwili sto tysięcy długu. No nie, no to już, to już naprawdę wygląda bardzo, bardzo źle. sto tysięcy długu, moi drodzy, to jest jakaś katastrofa. No powiedzmy sobie szczerze. Nie, dodatkowo, co tu się dzieje? Aktualna jakość pożywienia czego? Czego, czego, czego tu nie ma? Nie mamy soi i w sumie kukurydzy to też nie mamy za bardzo. Mhm. Mhm, świetnie. No to co? Mam iść na handel i mam kupić yy, soja. Mogę kupić... Aha, no tak, se kupię soję. No świetnie, se kupię soję, jak widzicie, nie kupię soi. Yy, tutaj, moi drodzy, popatrzcie, co się dzieje. Brakuje mi... Aż, aż zobaczcie. Brakuje środka przeciw grzybom, środka przeciw chwastom, yy, brakuje pracowników, brakuje... Tu wszystkiego brakuje, kurde, tu, tu nic nie jest dobrze, tu pole jest chore, wszystko jest źle, w ogóle, w ogóle to najlepiej to pole to by było zaorać. Zobaczymy, ile ja na tych malinach zarobię, bo jak nie zarobię dużo, to będzie jakaś katastrofa. E, tutaj tak, trochę miodu, trochę jajek, no trochę na tym zarobię, świetnie. Awaryjnie sprzedam w takim razie mięso skarpia. O, ja cię kręcę. Co ja tu jeszcze mogę sprzedać? Owies mogę sprzedać? O, owies mogę sprzedać w sumie. Za jakieś tam cztery tysiące nawet. Z cztery tysiące tego powiedzmy. Tu mamy trochę tych truskawek, no pięćdziesiąt trzy tysiące i co tu spowodowało? Aha, spowodowało to tyle, że jest trzydzieści osiem tysięcy pod kreską, no czyli dalej jestem kurde w lesie. No nie, no to jest jakaś tragedia. A to pole to jest w ogóle cyrk na kółkach, tu brakuje mu wszystkiego. No powiem wam szczerze, że ta ikonka tego robaczka to już jest w ogóle mistrzostwo świata. Dostałem teraz jakieś kolejne powiadomienie, no powiem wam szczerze, zastanawiam się, co z tym zrobić, ale chyba trzeba ogłosić po prostu moje bankructwo, bo, bo jest źle, bo jest źle, jest źle i to jest, powiedzmy sobie szczerze, jest bardzo źle. Wydaje mi się, że wziąłem za dużo kredytów, wydaje mi się, że po prostu ogarnąłem to trochę nie tak jak trzeba.
Poszedłem od złej strony i tak naprawdę od samego początku byłem na minusie, więc powiem wam szczerze, nie wiem, co dalej z tym zrobić. Jeżeli uda mi się jakoś tą farmę uratować, to na pewno jeszcze coś z tej gry nagram, ale w tym momencie chyba jednak trzeba przyznać, że po prostu zbankrutowałem, dlatego że ja nie jestem w stanie wyjść na plus. Po prostu nie ma takiej możliwości. Zobaczcie zresztą teraz. Owszem, uratowałem trochę ten stan konta, sprzedając dużo różnych rzeczy, ale popatrzcie na szacowany budżet. No szacowany budżet w długim terminie niestety jest dla mnie tragiczny. A problem polega na tym, że jak nie mam pieniędzy, to nie kupię potrzebnych rzeczy, jak nie kupię potrzebnych rzeczy, to nie będę miał plonów i to się tak fajnie napędza. Także moi drodzy, chyba trzeba będzie tutaj przyznać mi medal. Zdobyłem właśnie osiągnięcie, zbankrutowałem w grze Farm Manager dwa tysiące dwadzieścia jeden. No cóż, najlepszym się zdarza i mnie też musiało kiedyś. Do zobaczenia znowu. Cześć.